Gotuję!
O, dlatego pachnie tak ładnie.
Dzięki.
Nie mówiłeś, że Piper gotuje.
Robi rybną lasagne, każda warstwa z innej ryby.
Słuchajcie, sum może się zepsuć? Chyba jest spoko.
Matko, spadam stąd!
Nie, w całym domu poukrywałem jedzenie. Będziemy udawali, że jemy potrawę Piper, a tak naprawdę podeprzemy się lekturą.
Mm, książkoser.
Tak? <laughs> Wreszcie wiem, do czego są książki.
O, miałem być na płynnej diecie. A co tam?
Ej, co wy tam robicie?
E, właśnie czytamy.
Książkę! Tyle tu fajnych słów.
Mm.
Dobry ser, ale zagryzłbym go chlebkiem.
Chodź za mną. Henryk! Zobacz, jakie pudełko z lalkami Piper przyniosła dziś do domu.
Dobrze, tatusiu.
Ostrożniej, są warte kupę forsy!
O, będziemy ostrożni. Odrobinę chlebka. Z łebka.
Jestem pod wrażeniem.
Ojej, już są! Bądź miły, wkasaj koszulę, nie mów nic o pracy, ani o niczym obciachowym.
Aloha! Impreza!
Jestem Jake, menadżer projektu i chciałbym bardzo śpiewać w chórze.
Mówiłam coś, nie?
Sorki, że nie mam butów. Tydzień temu kosiłam boso trawnik i obcięłam sobie palec.
Mamo, miałaś nie mówić o obciętym palcu i wkasaj bluzkę.
Nie mogę! Zakrywa mi plamę na dżinsach. Jest w kształcie krowy. Co nie? Dotknij! Dawaj, dotknij! Zrobi mu!
E, nie, ja, ja nie chcę, żeby robiła mu...
Miło mi pana poznać, jestem Billy Bilski.
Miło cię poznać, Billy. Na...
E, powiedziałeś Bilski?
Tak jest! Ja jestem Britney Bilski, trzykrotna Miss Wellview w waleniu w gębę.
E, te, tego też nie chcę dotykać. Nie ma pani syna imieniem Mitch, prawda?
Mago i to na maksa! No proszę, to Henryk J. Fart!
Mitch Bilski.
Mamciu.
J? Henryk ma na drugie imię Prudence.
Prudence?
Czyli jesteś Henryk Prfart? Czaderska kolacja.
Ej, a gdzie twoja mama? Siedzi?
Nie.
Mój męż siedzi. Tak jak moja córka. Poznaliście Bisz?
Tak, znęcała się nad koleżanką Henryka Charlotte.
A ona i mój mąż są w celi dla ojca z córką.
Słodko.
Jak do mnie powiedziałeś?
A...
Ja ludzie! Zgadnijcie, kim jestem. Dobra, nie podpowiem wam. Na drugie mam Prudence. I wyglądam jak wieśniak.
<laughs> Jesteś Henrykiem! Jesteś Henrykiem!
To moje ubrania? Co robiłeś w moim pokoju?
Tarłem tyłkiem o poduszkę.
Na serio?
Chciałbyś. U, książkoce.
Mm, Piper, może zacznijmy tę kolację, żeby Bilscy zjedli i sobie poszli?
Już zaczynamy. Ej, czy ktoś nie chce bitej śmietany na rybnej lasagne?
Nie, nie, nie! Nikt nie będzie miał na niczym bitej śmietany, aż dotrze tu mój trzeci syn. To on!
Czy to ten dom?
Ja znam ten głos. Skąd ja znam ten głos?
Jesteśmy tu, Jeff!
Ja znam to imię. Skąd ja znam to imię?
Cześć! Walnąłem wozem w waszą skrzynkę.
Nie!
Ta!
Jeff!
Miecz!
Synu!
Mama!
Nie!
Ta! A! Hej, brachu, co się tak ubrałeś? Wyglądasz jak wieśniak.
A, ta, nabijałem się z tego tam.
<laughs> Cały mistrz. Wtarłeś mu tyłek w poduszkę?
Chciałby.
Nie chciałbym tego.
Heh, wyluzuj, wieśniak. Jestem Jeff.
Um, nie.
Okej. Ej, mam prezent dla rybci Bilego.
Co?
Przyszłej pani Bilskiej.
Nie.
Siostrzyczki tego mistrza.
<laughs> Co masz w tym pudle, Jeff?
Cześć.